Halo?
Jakie to jest kurwa debilne.
Mogę wam przeczytać od razu dwie kolejne.
<laughs> Możesz. Czytaj.
Tak? <clears throat> Misia obudzona przez liżącego ją psa wstała. Zauważyła, że jest spóźniona na spotkanie w firmie. Ubrała się i pobiegła szybko, żeby je przygotować jako właściciel tej firmy, która zajmowała się produkcją gadżetów i karm oraz przedmiotów do wiązania. A po drodze spotkała chłopaka, z którym nie widziała się 12 lat. Minęła go obojętnie, śpiesząc się na najważniejszą rozmowę w firmie. Miał być temat kontraktu o ponad 10 milionów złotych. Minęła go obojętnie, śpiesząc się na... Aha, to już... Skręcając w alejkę, została powalona przez psa. Pogryzł jej ubrania i uciekł z jej torbą. Misia ze zniszczonym ubraniem leżała na ziemi. Rozglądając się wokół, zauważyła pod zielonym śmietnikiem małego pieska. Podeszła do niego nago, biorąc go na ręce, tuląc psa blisko siebie. Szybko biegnąc do firmy z psem nago przez 5 kilometrów, potknęła się o patyk i straciła przytomność. Obudziła się w szpitalu, podłączona różnymi kablami. Z kostnicy z trzech badanych ciał wydostały się trzy psy.
To!
<laughs> Ochrona szpitala, widząc to, szybko tam pobiegła. Po otwarciu drzwi wszystkie psy biegły pod salę misi, próbując się tam dostać.
Ja bym spierdalał i dzwonił po egzorcystę.
To była druga część.
Fiszu też byś dzwonił po egzorcystę.
<laughs>
Dobra, dawaj trzecią.
Trzecia i ostatnia, jaką widzę. <clears throat> Wtedy misia postanowiła mimo kajdanek na ręce wstać i otworzyć tym pieska. Ze swoją determinacją zerwała kajdanki, a następnie się rozebrała i szybko pobiegła otworzyć drzwi psom. Niestety drzwi były na kartę dostępu. Misia wezwała swoją mocą stado wron, które przedostały się do centrum dowodzenia i przegryzały wszystkie kable.
Z wielkiego podniecenia straciła przytomność. Obudziła się głową w koszu na śmieci w firmie. Jej pracownicy ją wyciągnęli, gdy tylko się obudziła.
To jest w sumie głupie.
To jest trzecia część.
I ja wiedziałem, że Blady jest pierdolnięty, ale że aż tak.
Ej! Nepto mnie pisze.
Co kurwa?
Co chce?
Jakiegoś